Co to za drzwi? Jeszcze bardziej mnie to jara! Nie, stój! Dlaczego niby? Jeżeli tam wejdziesz, to przeniesiesz się w przyszłość. Wow, mega! No to wchodzę!
Jo, gdzie ja jestem? Ale mam piździkłaka.
Tato!
Tato?
Przyniosłem ci piwo, tylko ciepłe.
Ciepłe, ta?
Proszę nie, nie wrzucaj mnie znowu do pralki!
Że co?
Zostaw już tego młodego, co?
A ty to kto?
Ale śmieszne! Jestem twoją żoną. Czym starszy, tym głupszy jesteś.
Ja chcę wrócić.
Wracam to ja do mojego chłopaka.
Czekaj, kurwa, jesteś moją żoną i masz innego?
Rozmawialiśmy już o tym z Gredzie. Muszę jakoś na nas zarobić.
Ja w to nie wierzę.
Zaopiekuj się naszą córką, ja spadam.
Jeszcze mam córkę?
O kurwa, nadchodzi! Dobra, młody, spadamy, tatuś się z nią pobawi.
Co wy tacy obsrani? Dziecko się boicie? Co to było? Godzilla jakaś czy co? Co do fiksa?
Tato.
To jest moja córka? Dlaczego ty jesteś taka duża?
Jeść!
Dobra, może jakieś kanapeczki, co?